I witam serdecznie, z tej strony Siwy Wrzeciono i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Kajko i Kokosz. Dobra, odczytałem stan gry, połaziłem jeszcze tutaj po tych okolicach, pozbierałem te wszystkie rzeczy. Nie pamiętam, które mi się do czego tu przyda, ale to, co wydaje mi się, że będzie później potrzebne, to zostawiłem tu przy tym drogowskazie. Yy, najgorsze, że nie pamiętam, jak ja później tam, gdzie mnie zawiezie ten, ten dorożkarz na tym wozie, to nie... O, jeszcze to gałąź bym zapomniał. Też się pewnie raczej przyda. Dobra, tu jeszcze popatrzę. O, szyszka. Szyszkę też trzeba będzie, ale nie ma szansy jej dosięgnąć. A zaraz, a tym kijkiem? No bo wziąłem już ten kij od miotły. Nie. Mhm. Krzesiwo. Gumiak. Zaraz, gdzie mam tą gałąź? Czy to... O, dobra, gumiak. Okej. Brak kamyka w kieszeni. Potrzebuję kamyka. Nie miałem kamyka? Miałem kamyk. Gdzie był kamyk? Nie zebrałem kamyka. Mm. No właśnie, tutaj jeszcze nie zrobiłem pewnych rzeczy. A po co mi ta szyszka w ogóle? Tu był kamyk? Tu był kamyk. Hmm. Gdzie był kamyk? Dobra, dalej, szukamy kamyka. Gdzieś był tutaj kamyk. Musi gdzieś tu być kamyk. Hmm, może nie taki. I to, zobaczcie, ja to przeszedłem kiedyś, ja już mniej więcej tam pamiętam. O, jest kamyk, dobra. Mniej więcej coś yy, kojarzę, pamiętam. A teraz nic nie wiedząc, to tu, tu, tutaj to jest nie do proca. Dobra, spadła szyszka. I proca już chyba nie będzie mi potrzebna. Nie pamiętam, do czego mi szyszka.
Prawdziwe szyszka. A, pamiętam. Dobra, tylko kurde, za dużo teraz tego nazbierałem. Zrobili mi mętli w głowie. Jakiś grzyb, jakaś... Jakiś owoc będzie potrzebny. Dobra, idziemy do... do Jagi. Dobra, ta szyszka będzie mi potrzebna później, tak mi się wydaje. Szyszka będzie potrzebna później, proca chyba też niepotrzebna. Krzesiwo sobie zostawię. Jarzębinę wziąłem, o jemioły jeszcze. Nie wiem, po co ta jemioła tak samo. Nie pamiętam, kurde, zrobię sobie taką siekę z bani. Ale pozbieram to i odłożę na razie tutaj. Za dużo przedmiotów leży na ziemi. Okej. No to zostawimy to koło niego tutaj. Niech będzie. Jemiołę zostawimy tutaj. Nie pamiętam, ile rzeczy tam trzeba zrobić. Hmm. Jak się w ogóle nazywa to, co my tam jedziemy? Jakiś tam borostwór był ten, ten, ten bugi, tak? To może jakaś kraina borostworów. Niech będzie. Jeśli dobrze pamiętam. Wilcza jagody nie, okej. Idziemy dalej. Nora kreta też to coś z tą norą kreta jeszcze trzeba będzie robić, nie pamiętam. To jakieś nasiono chyba dostanę i trzeba będzie tam zasiać. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, muchomorów nie zbieram. Chyba niepotrzebne. A co to jest babka? Babka będzie mi do czegoś potrzebna? Dobra, na wszelki wypadek. Zaraz, gdzie tu się stąd wychodziło? Zostawię koło jemioły. Aj, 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 aj. Nie, bo tu później będę coś przygotowywał, jakiś wywar znowu. Jak to było? Co tu ja miałem robić? Nie no, ja chyba... Dobra, idziemy do tej jagi. I z... O, orzechy jeszcze. Widzę tutaj jakieś... Pamiętam, pamiętam. Witaj, ciociu. Witaj. Dobra, dzień dobry, Jago, to już mieliśmy to. Eee... Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. Eee, orzech laskowy. Po co mi były orzechy? Coś było trzeba z nimi zrobić. Tylko nie pamiętam co. Dobra, niech przygotuje, damy jej ten. A muszę dzbanecznik jeszcze, a tu jest woda. Mogę tą wodą na... Dobra, napełniłem. Dam ciotce. Dobra, i dostaliśmy te zaklęcie. Dzbanecznik z żywą wodą. To mi się w tej, tej, tej tam z tymi borostworami ma przydać. Orzech laskowy. Co było z orzechami laskowymi? Dobra, nie pamiętam, nie pamiętam, nie przypomnę sobie. Yy, dobra, tutaj z nią już chyba nic nie zrobimy.
Kociołek. Tutaj chyba też będzie ten kij do użycia. Kociołek na kij, podpalić te palenisko jakoś tak, ale to później. To będzie później trzeba robić. Babka. Zerwana babka. Dobra, idziemy. To już do, lecimy do tego gościa. Idziemy do tego karczmarza. Dobra, wszystko pozbierałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. To sobie zapiszę zaraz stan gry. Zanim wyruszymy tam. Dobra, no tam nie trzeba iść, tam nie ma po co. Tu więcej nic nie ma. Wielki las, pierdu, pierdu. Dobra, to zapiszę stan gry. Eee, nie można cwerek tu robić niestety, więc jakoś tak może. Dobra, zapisz. Już bez zbędnego gadania z nim po prostu od razu dam mu tą złotą obręcz. Dobra, i on nas zawiezie. No i tutaj będzie klimat. Tylko kurczę, tam było... Poprzednio jak byliśmy, ja tego krasnoludka, co tam jakiegoś tam wyciągnąłem z, tam z dołu. Dobra, miecz. Tu straciliśmy obręcz. Dobra, mam na pewno naprawdę dużo miejsca. Pomocy. Grzyby. No na razie może nic nie zbieram. Strumyk leśny. To chyba ktoś siedzi. To chyba nie jest żadne groźne zwierzę. Dobra, i tutaj trzeba wziąć... A na pewno gniazdo... Ale to nim. Gniazdo, to na pewno. Plus tutaj gdzieś ten powój.
Tu o tym jedzeniu to już wcześniej czytaliśmy. No i jemu można pomóc, tak? Do dziury. Wyciągaliśmy, wyciągnęliśmy go. To Bugi mnie tam wrzucił. Dobra, kto to jest Bugi? Sraty pierdaty, to już czytaliśmy w poprzednim odcinku. No będę uważał na niego. Dobra, on tutaj tą paprotkę. I ucieka sobie. No i zaraz nam się skończy miejsce. <laughs> Kwiat paproci. Drugi płatek też potrzebny. A właśnie, te kwiatki, czy ja... Odczułem jakąś dziwną przemianę w sobie. To zapewne zjedzony płatek. To sprawił słuch mi się wyostrzył i inaczej patrzę na przyrodę. Mhm, właśnie. I jemu chyba też miałem dać. Poczułem się jakoś dziwnie. Chyba ten płatek to zrobił. Bo słyszysz, bo słyszę wszystko doskonale. Okej, no fajnie, że słyszysz, tylko nie pamiętam, o co tu chodziło. Dziura w kłodzie, coś tam pierdu, pierdu. Może coś mi się odblokuje, jakaś kurcz... O! Oj, tego gościa nie było w poprzednim odcinku. Zobaczcie, co mi zrobił Bugi. Trzeba jakoś mu pomóc. Dobra, coś mu się... Zgryz. Temu zgryzowi właśnie chyba trzeba było... Dzięki tej wodzie wyrośnie mi nowy ząb. Dobra, okej. Pomogliście mi, weźcie więc ten gwizdek. O, dziękujemy, ale wolimy grać na fujarkach. Super. Weźcie go. Jak potrzebna będzie wam pomoc, to zagwiżdżcie. Jeśli będę w pobliżu, to wam pomogę. Dobrze, będziemy o tym pamiętać. Czyli musiałem te płatki wziąć, zjeść je. A co to? Nie co, a kto? Jest to pewnie inny borostwór. Innym pomogliście, to i mnie pomóżcie. Wyprostujcie mi kujak, bo jeść nie mogę. Czy przypadkiem nie jest to sprawka Bugiego? Tak, Bugi mi to zrobił. Pomóżcie. Pomożemy, towarzyszu Dżgol. Eee, to jeszcze na pewno będę musiał jakoś napełnić, pamiętam. Wezmę gwizdek, zanim ktoś mi go gwizdnie.
I rękawicami siły, to ja pamiętałem. To teraz może mi się już to odblokuje. Będę mógł już to zrobić. Yy, dźgol. Uuu, au, dziękuję. Innym też pomóżcie. Biorą nas tu wszyscy za uzdrowicieli. Ten bugi to niezłe ziółko. Dobra, pomogliśmy drugiemu. Czy on nam coś zostawił w ogóle? Nie, przy, nie muszę zaraz sprawdzić, czy tu czegoś nie ma. No dobra, ten nam akurat nie pomógł. I rękawicą siły chyba jeszcze jemu trzeba było pomóc. No właśnie, a dlaczego wtedy nie mogłem? Bo to jakoś w kolejności trzeba. Temu bugiemu to trzeba przytrzeć nosa. Nareszcie! Ten bugi kiedyś nas wszystkich wykończy. Weźcie ten korzeń, nic innego nie mam. Czy mógłbym wam podziękować? O, muszę na chwilkę kończyć. Dobra, jestem z powrotem, ale wiecie co? Muszę zapisać stan gry. I muszę chwilowo kończyć. Eee... Dobra, to ten odcinek ja sobie zakończę. Będziemy kontynuować e, od tego miejsca F. Myślę, że na tym save'ie spoko można zapisać. I co? Widzimy się w następnym odcinku, na który bardzo gorąco zapraszam. Teraz żegnam się. Na razie, hej, cześć!